Kłania się Marcin Masny w ostatnią niedzielę października. No, stało się, jak się stać musiało. Wracam na kanał, wracam z kanałem w zasadzie do Państwa. Przypomniała mi wtedy, jak odchodziłem stąd, Partycja Garczyk, tak się nazywa pani z Trójmiasta, ma na imię Partycja. To bardzo ciekawe imię, prawda? Podobne do takiego popularnego, ale, ale jednak takie odnoszące nas do rzeczywistości naukowej, czy też no, naukowej, tak po prostu. Przypomniała mi, że, przepraszam Państwa za katar, no, nie dało się go zwalczyć nawet środkami farmakologicznymi, których właśnie zażyłem sobie. Przypomniała mi, że to już raz się zdarzyło, raz już odchodziłem, chyba na zawsze wtedy, no i też nie udało się na zawsze. Czekają nas oczywiście bardzo istotne wydarzenia dla świata, które się będą rozgrywały w Ameryce głównie. Na pewno najlepsi będą w relacjonowaniu ich Amerykanie, czy też Polacy z Ameryki, ale, ale ja też swoje trzy grosze pewnie dodam. Żadnych sensacji oczywiście nie będzie, nigdy u mnie nie było żadnych sensacji. A, w, no a w, tak spotykałem ostatnio kogoś z Państwa, niezbyt licznych, bo w realu to tak, tak licznie się nie można spotkać. No i a tak szkoda, że Pana już nie ma. No, no, liczymy na, no liczę na to, że Pan się pojawi. No to się pojawiam, po prostu się pojawiam. Odpocząłem miesiąc. Trochę zapomniałem, jak się to robi. Będę robił błędy pewnie, bo tam te czynności jak małpa się wykonuje. Znaczy ja wykonuję jak małpa, są tacy, co świadomie to robią, ale ja nie umiem. Wykonuję różne czynności tam w komputerze myszą i, i robię to właśnie idiotycznie już dzisiaj po takiej przerwie. Więc żegnam się z Państwa, tym razem już nie na długo i mam nadzieję, że w nowej odsłonie będzie też od Państwa więcej, to jakieś tam właśnie komentarze, linki, doniesienia własne, bo ci z Państwa, którzy mają najciekawsze, najciekawszą wiedzę, nie dzielą się tą wiedzą tutaj, a może warto, żeby widzowie tego kanału nie, nie tylko ode mnie te niesensacyjne komentarze dostawali, ale również, żeby od Państwa dostali kawałek porządnej wiedzy, od tych, którzy tę wiedzę mają. Na razie się żegnam. Proszę oczywiście o kciuki w górę, subskrypcję. Już od dawna nie proszę znowu o subwencję. Przez ponad rok prosiłem. Trochę tam wydusiłem z Państwa pieniążków, ale nie tak dużo wcale, nie tak dużo. Do zobaczenia.